Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o Lidze Sprawiedliwości Zacka Snydera i o czymś szalenie ciekawym, co powiedział podczas swojej prezentacji nowego zwiastunu do tego filmu. Ale zanim o tym, to standardowo przywitajcie tym razem 10 najnowszych subskrybentów. Jeżeli chcesz być na tej liście w następnym materiale, to wiesz, co zrobić. Jednocześnie przypominam, że jest giveaway na 55 555 subskrypcji. Właśnie odebrałem w momencie nagrywania tego materiału, musiałem zrobić pauzę, odebrałem paczkę z fantami dla Was od ProGamer i Genesis, także naprawdę jest co rozdawać. Także klikajcie w ten przycisk subskrybuj, a ja lecę z materiałem. Reżyser nowej swojej wersji Ligi Sprawiedliwości odpowiedział na bardzo ciekawe pytanie, dlaczego Darkseid atakuje Ziemię? Jak wiecie, Zack Snyder nie dokończył wersji filmu z 2017. Odszedł w połowie kręcenia z prywatnych powodów. Za sterami usiadł Joss Whedon i zamiast dokończyć film, kompletnie go zmienił. Oryginalna wizja będzie dostępna na HBO Max już w 2021 i będzie praktycznie nowym filmem. Żeby udowodnić, że jego wersja będzie praktycznie nowym filmem, Zack Snyder powiedział podczas Justice Con w 2020, że wytnie wszystkie sceny, które nakręcił jego zamiennik. Różnice między wersjami filmu są ogromne, zaczynając od drugoplanowych postaci, a kończąc na głównym przeciwniku Batmana i spółki. Darkseid od zawsze miał być głównym przeciwnikiem w filmie. Steppenwolf jest kontrolowany przez Darkseida, który zaatakował Ziemię wiele lat przed wydarzeniami z filmu. Podczas transmisji na żywo Snyder analizował i omawiał najnowszy zwiastun Ligi Sprawiedliwości. Darkseid przybył na Ziemię w poszukiwaniu anti-life, czyli równania matematycznego pozwalającego na totalną kontrolę umysłów. A tak Zack Snyder wyjaśnił ten wątek.
He had a stick, and he dug the earth up because he felt like the anti-life equation was here. And then he had to pound the earth to reveal the anti-life equation, which we in the movie, you know, sort of, you see it in a physical form, which is all those patterns of lava that exist on the ground. And so that's how you're able to, how they're able to visualize it. And so that would have to be deciphered to figure out how the anti-life equation actually could be put into practice.
Dla tych, co nie znają angielskiego, no to w wolnym tłumaczeniu powiedział mniej więcej to. Darkseid przeszukał Ziemię, ponieważ myślał, że anti-life było na tej planecie. Musiał zniszczyć Ziemię, aby odszukać równanie anti-life, które w filmie pojawia się jako fizyczna forma. Jest nim wzór wyciekającej lawy.
Snyder dalej dodał, że wzór jest szyfrem i trzeba go rozwiązać, aby poznać równanie. W wersji z 2017 ta sekwencja pojawiła się wraz z przybyciem Steppenwolfa, lecz wtedy nie potwierdzono, że inwazja nastąpiła z powodu anti-life. Fani z łatwością odgadli, że chodzi właśnie o to równanie. Snyder od lat mówił o tym, że ten wzór pojawi się w Lidze Sprawiedliwości i teraz ma okazję pokazać nam nieco więcej. A przynajmniej wiemy, że pojawi się w filmie i że Darkseid go szuka. Nie wiadomo, jak ten wątek zmieni cały film, lecz od razu widać, iż scenariusz czerpie garściami z komiksów. Reżyser początkowo chciał, aby historia Darkseida była rozwinięta w sequelu, lecz na tą chwilę nie wiadomo, czy nawet taki film powstanie. Liga Sprawiedliwości Zacka Snydera pojawi się na HBO Max w 2021 jako czteroodcinkowy miniserial. Czekacie? Bo ja tak. Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.